Serdecznie zachęcam Państwa do lektury najnowszego numeru tygodnika Do Rzeczy. Kto tak naprawdę odpowiada za niewolnictwo? To jest pytanie, które stawiamy na okładce, a teksty o tym, jak w Stanach Zjednoczonych próbuje się przeformatować historię tego kraju, piszą historyk Grzegorz Kucharczyk oraz publicystka Teresa Stylińska. Patryk Jaki w wywiadzie dla tygodnika Do Rzeczy mówi, dlaczego to Polska powinna stanąć na czele kontrrewolucji kulturowej. Na ten temat teksty napisali także Tomasz Rowiński i Rafał Ziemkiewicz i też te teksty Państwu bardzo serdecznie polecam. Dużo polityki w tygodniku Do Rzeczy. Sylwetkę nowego szefa M S Z kreśli Marcin Makowski. O nowym szefie resortu zdrowia z kolei pisze Katarzyna Pinkosz. W tygodniku Do Rzeczy pamiętamy oczywiście o czterdziestej okrągłej rocznicy powstania Solidarności i z tej okazji mamy specjalny dodatek zatytułowany Świt Wolności. To i dużo, dużo więcej ciekawych tekstów, ciekawej lektury, jak zawsze w najnowszym numerze tygodnika Do Rzeczy, zarówno w jego wersji papierowej, jak i elektronicznej. Serdecznie polecam.